W dzisiejszym filmie skupimy się na tajemniczych znakach z góry, znakach, które mają świadczyć, że twój bliski trafił do nieba. Ale to nie wszystko, bo przedstawimy wam też znaki, które mają dowodzić, że nadchodzi koniec życia.
Jeśli nasz bliski, który odszedł, śni nam się szczęśliwy, radosny i robiący to, co kocha, istnieje duża możliwość, że naprawdę po drugiej stronie osiągnął szczęście. Duchy mogą przychodzić do nas z prośbą o modlitwę i wtedy raczej śnią nam się w bardziej mrocznej i przykrej scenerii, by zwrócić nam uwagę, że cierpią i przez to sprawić, byśmy się za nich pomodlili. Jeśli jednak wcale się nie śnią, wyjaśnienie może być dwojakie. Być może ten, który odszedł, jest tak szczęśliwy, że trudne wspomnienia z ziemi rozmyły się dla niego, jednak może być też tak, że dla niego nie ma już ratunku i dlatego nie prosi o modlitwę. Zapach śmierci. Czy da się wyczuć, że ktoś niedługo umrze? A może to tylko przesądy? Przypadków ludzi, którzy twierdzą, że są w stanie wyczuć, że ktoś umrze, jest naprawdę mnóstwo. Czy zdarzyło ci się poczuć ten zapach? Musisz być uważny na ten zapach, bo może oznaczać, że ktoś zaraz odejdzie z tego świata. Dziś opiszemy wam jeden z takich przypadków, kiedy ktoś poznał zapach śmierci. Takich historii z tym samym zapachem jest mnóstwo. To jest tylko jedna z nich. Pani Alicja, kiedy miała lat dziewiętnaście, mieszkała jeszcze w domu razem ze swoim tatą. Tata był dla niej wszystkim. Łączyła ich wspaniała relacja. Rozumieli się praktycznie bez słów. Pewnego dnia, kiedy Alicja się obudziła, poczuła od razu dziwny, ale całkiem ładny zapach. Przypominał kwiaty, ale czaiło się w tym też coś innego, coś nieprzyjemnego. Alicja nie potrafiła tego nazwać, ale czuła, że ten zapach nie do końca jest dla niej przyjemny, choć nie wiedziała dlaczego, bo przecież tak naprawdę był ładny. Ponieważ dziś była sobota, Alicja nie szła na uczelnię, tylko trochę posprzątała i ugotowała ulubiony obiad dla swojego taty, chcąc zrobić mu przyjemność, gdy wróci. Gdy wybiła czternasta, Alicja nałożyła posiłek na talerze i oczekiwała na tatę. Jednak gdy nakładała ziemniaki, znowu poczuła ten dziwny zapach. Znowu te kwiaty, ale znowu takie jakieś nieprzyjemne. Alicja znowu zaczęła się zastanawiać nad tym, skąd pochodzi ten dziwny zapach i dlaczego jest dla niej tak nieprzyjemny. I wtedy właśnie zadzwonił telefon. Na ekranie pisało tata, ale niestety to nie dzwonił on. Dzwonił ktoś ze szpitala. Okazało się, że jej tata miał zawał i przewieziono go do szpitala. Lekarze robili co mogli, ale tata odszedł. Świat Alicji w tej chwili całkiem się zawalił. Przygotowanie pogrzebu nie było łatwe, ale Alicja sobie z tym poradziła i wydawało jej się, że wyprawiła godną uroczystość. Nigdy jednak nie zapomni, co pomyślała, stojąc na cmentarzu, a raczej co poczuła. Wtedy wszystko stało się dla niej jasne. Poczuła zapach kwiatów, ale taki inny, pomieszany z czymś nieprzyjemnym.
To był zapach cmentarnych kwiatów. Ten sam zapach Alicja czuła w dniu śmierci taty. Jeśli chodzi o zjawiska paranormalne, o których czasem mówią ludzie, którzy stracili bliskich, to najlepiej jest tak naprawdę, jeśli wcale ich nie ma. Jeśli dusza bez problemu przeszła na drugą stronę, nie pozostaje tu na jakiś czas jako duch i nie dzieją się żadne paranormalne zdarzenia. Jeśli więc bez problemu przeszła na drugą stronę, najpewniej była dobrą osobą, która była przygotowana na odejście i dlatego najprawdopodobniej trafiła w lepsze miejsce. Jeśli jednak dzieją się zjawiska paranormalne, nie znaczy to od razu, że trafiła do strasznego miejsca, a być może po prostu gdy odeszła, nie była zupełnie gotowa na taki scenariusz swojego życia i nie może się pogodzić z tym, że nie jest już człowiekiem. Sny to bez wątpienia fascynująca i naprawdę niesamowita dziedzina naszego życia. Często nie zwracamy na nie uwagi, ale trzeba mieć na względzie, że marzenia senne to brama do rzeczy niezwykłych i niesamowitych, ale także do naszych tajemnic, z których sami możemy nie zdawać sobie sprawy. Wiele religii, wierzeń twierdziło, że poprzez sny można komunikować się z Bogiem lub bogami, aniołami, duchami, ale także demonami. W stanie snów mamy też dostęp do wielu paranormalnych wydarzeń, jak prorocze sny, a nawet bilokacja. Warto wspomnieć, że znana postać, czyli zakonnik ojciec Pio, który miał doświadczać stanu bilokacji, zawsze miał znajdować się w stanie spoczynku. To wtedy jego druga postać miała podróżować w inne miejsca i wielu ludzi miało go ujrzeć. Czy będąc w stanie snów możemy się fizycznie rozdwoić? Tak właśnie twierdzili świadkowie paranormalnych zdolności ojca Pio, ale to nie jest wszystko, bo będąc we śnie mamy też możliwość się rozdwoić, choć w inny sposób niż w przypadku bilokacji. Tu nie chodzi o fizyczne zjawisko, a o duchowe. Chodzi o zjawisko O B, czyli projekcji astralnej. To tajemniczy stan, który opisuje ogrom osób zajmujących się paranormalnymi zjawiskami. I choć często nie zdajemy sobie z niego sprawy, bardzo wielu z nas ma go doświadczać. O B to zjawisko, w którym nasz duch wychodzi z ciała i podróżuje nie tylko po tym planie, ale i w innych wymiarach. I choć sceptyków co do O B jest wielu, to wcale nie mniej było takich osób co do zjawiska świadomego snu, które przez lata było wyśmiewane, a nawet dalej jest wyśmiewane. Świadome sny to bowiem sny, w których w pewnej chwili zdajemy sobie nagle sprawę, że to wszystko, co widzimy, to jest tylko senne marzenie i wiemy o tym, gdzie naprawdę żyjemy, a to wszystko to po prostu sen. To niesamowite zjawisko, bo gdy zdamy sobie sprawę, że to tylko sen, możemy przejąć kontrolę nad snem i realizować go jak tylko chcemy. Dziś już zjawisko świadomego snu zostało bardziej zbadane, a świadków, którzy go doświadczyli, jest taki ogrom, że nie ma mowy, by w niego wierzyć lub nie. Ono po prostu istnieje. Specjaliści z amerykańskiego Centrum Hospicjów i Opieki Paliatywnej w Buffalo obserwują pacjentów od dziesięciu lat i dokonali dość intrygującego odkrycia. Okazuje się, że na krótko przed końcem swego życia ludzie zaczynają miewać te same tajemnicze senne marzenia. Osoby, które na chwilę miały być po tak zwanej drugiej stronie, często opowiadają o dziwnych wizjach. Z reguły całe życie przelatuje im przed oczami, po czym trafiają do ciemnego tunelu, który kończy się jasnym światłem, a niektórzy nawet spotykają krewnych, którzy od dawna nie żyją.
Niektórzy opisują nawet bardziej skomplikowane zjawiska, jak widzenie piekła lub nieba, albo doświadczanie Jezusa, ale także bogów innych wierzeń. Pewien chłopiec, który podobno miał odwiedzić zaświaty, twierdził nawet, że trafił do pięknego miejsca pełnego drzwi. Za jednymi z nich miał ujrzeć części ciał ludzkich, które mają służyć boskim istotom, by leczyć ludzi, którzy się u nich znajdują. Te doświadczenia z tamtej strony są naprawdę niesamowite. Niektórzy twierdzą, że rozmawiali z demonami, doświadczyli też tego, jak radzą sobie ludzie w piekle. Okazuje się jednak, że być może paranormalne wizje zaczynają się jeszcze zanim nasze ciało na chwilę lub na stałe wykaże oznaki zaniku życia. Te dziesięcioletnie badania przeprowadzone przez naukowców z Buffalo Hospicjum i Centrum Opieki Paliatywnej pod kierownictwem Christophera Kerra pokazują, że na trzy tygodnie przed końcem życia ludzie zaczynają mieć dziwne wizje, te same sny. Obserwując w tym czasie ponad trzynaście tysięcy umierających pacjentów, eksperci stwierdzili, że osiemdziesiąt osiem procent ludzi ma niezwykle wyraziste sny w przeddzień swojego odejścia. Okazuje się, że być może jest szansa, że będziesz wiedział, kiedy zbliża się twój koniec. Wystarczy zwrócić uwagę na swoje senne marzenia. Pytanie, czy jesteś gotowy, by znać tą wiedzę. Przemyśl to dokładnie. Naukowcy opisują kilka rodzajów snów, które mają nas ostrzegać, że nasz czas się kończy. Pacjenci, którzy niedługo mieli odejść z tego świata, w siedemdziesięciu dwóch procentach przypadków we śnie komunikowali się ze zmarłymi krewnymi i przyjaciółmi, doświadczając jednocześnie ciepłych i pięknych uczuć. pięćdziesiąt dziewięć procent pacjentów w swoich ostatnich snach pakowało walizki lub kupowało bilety. Generalnie wybierali się w ostatnią podróż. Niektórzy byli już w pociągu lub w samolocie, a czasem znajdowali obok siebie dawno zmarłych krewnych, z którymi radośnie się komunikowali. dwadzieścia dziewięć procent pacjentów również widziało we śnie swoich bliskich i przyjaciół, ale wyłącznie takich, którzy dalej żyją. Wreszcie dwadzieścia osiem procent obserwowało w swoich snach różne wspomnienia z przemijającego życia, pewne wydarzenia, które pozostawiły przyjemne wrażenie. Wyjątkiem były osoby młodsze, którym w swoich ostatnich dniach najczęściej śniły się zwierzaki, które rozpoznawały, a które już straciły życie. Przegląd życia to stan, w którym na chwilę przed śmiercią lub w czasie śmierci klinicznej widzimy sceny z naszego życia. Często przed oczami widzimy wydarzenia z dzieciństwa, których normalnie byśmy nie pamiętali. Takie zjawisko może pojawić się na przykład w sytuacji zagrożenia życia, na przykład gdy się topimy. Jest to dość zagadkowy stan, który od dawna badają naukowcy, jednak żadnej pewności co do przyczyn jego występowania nie mają. Być może jest to pewnego rodzaju zabezpieczenie mózgu, który by nas wspomóc w trudnych chwilach przed śmiercią, pokazuje nam nasze życie. Ludzie, którzy przeżyli przegląd życia, twierdzą, że te wiele różnych wydarzeń widzą jednym ciągiem, jakby ujrzeli dwadzieścia zupełnie niezwiązanych ze sobą wydarzeń naraz. Co ciekawe, choć takie zdarzenie może trwać kilka sekund, to osobie doświadczającej wydaje się, jakby minęło wiele godzin.
Osoby zajmujące się duchowością twierdzą, że jest to przygotowanie nas na śmierć. Doświadczamy scen z życia, by po raz ostatni przyjrzeć się swojej egzystencji i ją zakończyć. Żegnamy się z tym światem, z tymi przeżyciami, które tu mieliśmy. Stanowi przeglądu życia często towarzyszy panika i strach, który ciężko jest opisać. Można odszukać relacje ludzi, którzy doświadczają tego zjawiska w bardzo oryginalny sposób, na przykład poprzez nagłe znalezienie się w sali kinowej wypełnionej ludźmi i oglądanie swojego życia na czarnym, ogromnym ekranie. Często ludzie, którzy doświadczyli tego stanu, po wszystkim zmieniają się i zaczynają rozumieć, że warto być dobrym człowiekiem. Cały schemat może przywodzić na myśl pojęcie życia pośmiertnego według buddyzmu, w którym ludzie po śmierci mają często walczyć ze swoimi demonami, czyli trudnymi chwilami z życia, wydarzeniami, które bardzo na nich wpłynęły i nierozwiązanymi sprawami.
Nie uwierzysz, co stało się w Polsce czterdzieści lat temu w noc Halloween. Link do filmiku na ten temat w opisie.